Zgadza się, no, takie, takie rzeczy niestety się zdarzają. Są to smutne, przykre rzeczy i tak gdy cofam się gdzieś tam pamięcią do, do czasów jeszcze Unii Bucks, gdy pracowałem tutaj też w klubie, gdy prowadziłem drużynę, no, były, były, była i większa porażka, pamiętam w dwa tysiące dziewiątym roku, krótko przed play-offami w Zielonej Górze przegraliśmy sześćdziesiąt siedem dwadzieścia trzy. Jak się sezon skończył, chyba wszyscy pamiętają, że był srebrny medal, byliśmy blisko tytułu, także no, są to czasami, czasami rzeczy trudne do zrozumienia, tym bardziej do zaakceptowania, ale niestety, no niestety się zdarzają i, i mówię, i historia pokazuje, że w dobrych sezonach, nawet w sezonie dwa tysiące ósmym, gdy wygrywaliśmy ligę, na własnym torze przegraliśmy pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści cztery z Częstochową. W tym, w tym sezonie dwa tysiące dziewiątym, oprócz tej wysokiej porażki w Zielonej Górze, też w podobnych rozmiarach w Lesznie sześćdziesiąt dwa dwadzieścia osiem i, i te sezony kończyły się dobrze, także no, ja mam nadzieję, że, że wszyscy w klubie, w drużynie, zawodnicy z tej porażki, z tej klęski w, w Gorzowie wyciągniemy odpowiednie wnioski i że, że takie wpadki nie będą nam się zdarzały. Całe szczęście dwa mecze, które, które mieliśmy w Toruniu, wygraliśmy i nie ponieśliśmy to, strat na własnym torze. No, to jak w tej początkowej fazie wy-, wyglądają rozgrywki, pokazuje, że, że to jest chyba w tej chwili nawet przy słabszej dyspozycji drużyny najważniejsze, żeby, żeby nie, nie gubić punktów na własnym torze, żeby, żeby tutaj się, się bronić tym wynikiem i, e, przedłużać jakieś tam swoje szanse na, na awans do, do rundy finałowej play-off.